W swoim pierwszym starcie w tym sezonie Esapekka Lappi i Janne Ferm wygrywają rajd Szwecji, zimową rundę rajdowych Mistrzostw Świata. Finowie pojechali bardzo dobry rajd, wykorzystując przy okazji problemy konkurencji i na mecie cieszyli się z ponad półminutowej przewagi nad drugą z załóg. Dla duetu Hyundai'a to drugie zwycięstwo w karierze. Na drugiej pozycji uplasowali się Elfyn Evans i Scott Martin pomimo drobnej przygody na samej końcówce. Dla Brytyjczyków to drugie z rzędu podium WRC, za które zgarnęli najwięcej punktów z całej stawki. W generalce mają jednak nadal drugie miejsce. Rewelacyjny wynik i pierwszy w karierze podium wywalczyli Adrien Fourmaux i Alexandre Coria. Dokładając do tego punkty za piąte miejsce na Monte Carlo, reprezentanci M-Sportu przebili się do czołowej trójki tabeli. Czwarte miejsce lekko odelżonym samochodem zajęli Thierry Neuville i Martin Wydaeghe. Załoga Hyundai'a zebrała sporo punktów i nadal prowadzi w punktacji, przez co będą otwierać trasy na początku kolejnej rundy. W pierwszej piątce uplasowali się także Oliver Solberg i Elliot Edmondson, którzy triumfowali w WRC2. Michał Sołowow i Maciej Baran wygrali swoją kategorię WRC Masters Cup trzeci rok z rzędu podczas rajdu Szwecji. W WRC2 zajęli wysokie dziewiąte miejsce.
Fantastyczny, fantastyczny rajd. Mieliśmy wszystko na tym rajdzie. Awarie, śnieżne bandy, sporo wypadnięć. Generalnie mieliśmy mnóstwo frajdy z Maćkiem, naprawdę mnóstwo frajdy. Świetny samochód.
Druga połowa rajdu była pełna problemów technicznych dla Jarosława Kołtuna oraz Ireneusza Pleskota. Polska załoga Fordzie Fiesta Rally 2 dojechała do mety z 13. wynikiem w WRC2. Powody do optymizmu mają nasi rodacy walczący o tytuł w Junior WRC. Jakub Matulka i Daniel Dymurski nie odpuszczają Szwecji z pustymi rękoma. Na ich koncie pojawi się jeden punkt za wygrany w piątek odcinek specjalny.
Jesteśmy po rajdzie, świetny rajd, świetne, świetne doświadczenie. Szkoda naszej kraksy w piątek, bo myślę, że mieliśmy tutaj szansę naprawdę na fajny wynik, ale odnaleźliśmy feeling i już się nie mogę doczekać Chorwacji. Pozdrawiam wszystkich kibiców z Polski.
Kolejny raz najlepsze rajdowe załogi świata w akcji zobaczymy pod koniec marca na rajdzie Safari. Do zobaczenia na żywo w Motowizji.